No dzień dobry, tutaj mamy urządzenie pomiarowe przed nami. Do żarówek, prawda? O, tutaj będzie się wkładać żarówkę, tu już jest pod prądem, to mamy zasilacz. No, oczywiście za słabe, żarówki są po 14 V, zasilacz jest napięcie i tak powinno świecić. A to są żarówki od licznika tutaj samochodowego, czyli robimy test. A tu jeszcze proszę zobaczyć, taka ładna przypinka. Soxi w 93 wygrali mistrzostwo w Palanta, baseballu amerykańskim. I tak, jak to ma działać, czyli proszę zrobić zoom, pięknie. Wkładamy żaróweczkę. Może drugą ręką, o tak, pyk, pyk, pyk. I widzimy test, czyli świeci, tak? Może zoom jakiś zrobimy lepszy. O, dobra, czyli gra. Urządzenie pomiarowe do tych właśnie żarówek, trzeba wszystkie posprawdzać. Czyli elegancka robota, taka będzie.